Witajcie, moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Dwie szybkie paczuszki. Dzisiaj będzie króciutki filmik. Mam chyba z większą częstotliwością wam zacznę te filmy puszczać. Króciutki filmik, moi drodzy, ze zdobyczami. To są zdobycze OLX-owe sprzed jakiegoś czasu. Jak zapewne wiecie, ostatnio jestem na etapie powiększania kolekcji na Nintendo Switch i postanowiłem sobie zebrać wszystkie gry, wszystkie platformówki, w których główną postacią jest Mario i w zasadzie to jest ostatnia, której potrzebowałem, czyli Super Mario Bros. Plus Bowser's Fury. Kupiłem ją, moi drodzy, za chyba, nie wiem, 120 czy nie wiem, w każdym razie francuska okładka. Kupiłem ją taniej, ale jest w pięknym stanie. Nie zależy mi na stanie, na języku okładki. Gry z Mariem to są gry po angielsku z reguły i dystrybucja europejska, więc świetna rzecz. Bardzo się cieszę, że udało mi się zdobyć. Gdyby ktoś miał na przykład Super Mario Wonder, bo wiem, że już niektórzy przeszli i chcą się pozbyć, to zapraszam do kontaktu, bo Wondera mi jeszcze brakuje i to będzie na bieżąco, będę z wszystkimi Marianami. Ale do rzeczy, bo tu jest fajna rzecz. Tą rzecz udało mi się unegocjować, bo nie ukrywam, że szukałem jej w dosyć, dosyć długi czas. Była w dobrej cenie na Allegro, potem się cena podniosła i była taka huśtawka tej ceny. No i stwierdziłem, że się wstrzymam, wstrzymam, no i tak się wstrzymywałem, aż w końcu cena tak urosła, że sobie myślę, nie, to ja już tego nie kupię. Ale sobie myślę, a zobaczymy na OLX-ie, monitorujmy sobie sprawę. No i zacząłem tak monitorować na OLX-ie tematy, że coś wpadło. Dobra. Dobrze. Moi drodzy, nie jest to nic, ni mniej, ni więcej, tylko automacik. Miniaturka automatu Sega Astro City Mini, czyli miniaturka automatu Sega Astro City. Chciałem go mieć w kolekcji ze względu na bibliotekę gier. Tu macie bibliotekę gier. Virtua Fighter, Space Harrier, no same klasyki, nie? I bardzo chciałem Golden Axe, bardzo chciałem mieć tą Astro City w kolekcji. Tak wygląda boczek, tak wygląda przód, tak wygląda drugi boczek. To już widzieliście, dół i góra, więc chciałem Sega Astro City. Nie wiem, czy tu pada, nie ma, ale nie ma. Będę musiał sobie pad dokupić do tego automaciko.
Więc moi drodzy, tak wyglądają... Zaraz coś tu jest jeszcze nie. Tak wyglądają, moi drodzy, zakupy. Mamy Sega Astro City Mini i Super Mario 3D World and Bowser's Fury. Więc tak wyglądają zakupy w tym tygodniu. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie. Ja uważam, że świetna rzecz. Aha, bo zapomniałem powiedzieć. Wynegocjowałem cenę chyba 320 zł, 340 zł w każdym razie, czy 350, w każdym razie dużo niższa cena niż jest na Allegro, a automacik był używany jeden czy dwa razy. Jestem w stanie w to uwierzyć, patrząc się na stan pudełka. Dobra, moi drodzy, tyle ode mnie. To będzie krótki filmik, pewnie go dołączę, a będę miał jeszcze jeden apel do Was, ale za chwileczkę go po prostu na spokojnie dogram. Heja! Hej, moi drodzy, mam jeszcze prośbę. Jeden z zaprzyjaźnionych widzów poprosił mnie, abym, wykorzystując zasięgi kanału, zapytał, czy ktoś z Was nie posiada sprzętu CMD-FD 2000. Jeszcze raz powtórzę, CMD-FD 2000. I czy nie udostępniłby płyty głównej bądź jej zdjęć, bądź może ktoś ma dokumentację do tego sprzętu, bo jeden z moich widzów chce sobie zrobić jego replikę, więc będę wdzięczny za kontakt. Kontakt macie w stopce do mnie na maila. Odezwijcie się, jeżeli ktoś z Was ma może coś z tym sprzętem do czynienia, CMD FD 2000, to skontaktuję Was ze sobą i będziecie sobie działać. Dziękuję Wam za wszystko, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.